Lubartowski MOSiR. Co właściwie dzieje się w tej instytucji?
Nie stawił się na treningi z nimi koordynator, który do tej pory te czynności wykonywał.
Akcja Posadź swoje drzewo.
Spotykamy się na terenie Lasów Kozłowieckich po to, żeby posadzić swoje drzewo.
Festyn dla Krystiana.
Na boisku możemy być wrogami, no ale poza boiskiem trzeba sobie pomagać.
Remis i przegrana. Ukradł komórki, po czym wszczął awanturę na ulicy. Magda Małek, witam Państwa w kolejnym wydaniu informacji. Tydzień temu nasza stacja wskazywała na problemy, jakie wystąpiły podczas miejskiej inwestycji na ulicy Parkowej. Okazuje się, że lubartowski MOSiR oprócz problemów inwestycyjnych ma także problemy organizacyjne. Jakby tego było mało, podczas ostatniej sesji okazało się, że władze miasta nie do końca wiedzą, co dzieje się w instytucji, która miała być lekarstwem na bolączki lubartowskich sportowców. Podczas sesji przewodniczący Rady Miasta pytał o problemy, jakie zaistniały w tym roku w związku z tajemniczym zniknięciem z MOSiR-u koordynatora Juliusza Kruszankina.
I drugie pytanie, bo dla odmiany zgłosili się do mnie rodzice, którzy w ramach MOSiR-u posyłali dzieci, do, które miały się no, szkolić, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Natomiast spotkała ich niemiła niespodzianka. Na początku tego roku okazało się, że koordynator, który miał z nimi trenować, opuścił swoje, no nie wiem, przepraszam, może nie będę mówił, że opuścił, dotarły do mnie sygnały, że nie, nie stawił się na treningi z nimi koordynator, który do tej pory te czynności wykonywał. Czy to jest prawda? I czy również prawdą jest to, że w związku z tymi problemami nie udało się zgłosić tych naszych młodych adeptów piłki nożnej do rozgrywek, jeżeli chodzi o piłkę nożną, oraz co dalej jest z koordynatorem, który do tej pory był i czy została nawiązana jakaś może współpraca albo umowa z kimś, kto by się tymi dziećmi zajął po tym takim dość długim okresie, kiedy no nie miał kto z tymi dziećmi trenować, nie miał się kto nimi zająć. Jak ta sytuacja w dniu dzisiejszym wygląda i czy te informacje, które dotarły do mnie od rodziców, są informacjami prawdziwymi, czy też, czy też jest zupełnie inaczej?
Następne pytania zadał pan przewodniczący Jacek Tomasiak. Dwa pytania. Jedno dotyczy koordynatora, który uciekł, tak? No nie uciekł, muszę państwu powiedzieć. Obecnie przebywa na zwolnieniu lekarskim. W rozmowie z nim to zwolnienie chwilę potrwa. W związku z tym MOSiR się zdecydował zatrudnienie w zastępstwie koordynatora trenerów. No, pierwszy raz słyszę, że jakieś drużyny nie przystąpiły do rozgrywek. Te rozgrywki jeszcze po prostu się nie, nie wznowiły, więc, więc trudno, żeby ktoś przystąpił.
Nie, nie zostały, nie zostały zgłoszone, a, a i to jest nieprawda, że on trenuje w innym, zupełnie inny klub? Ten były koordynator?
Nie jest to mnie oceniać, ja oceniam w tej chwili i te wiadomości, które posiadam z Mosiru, przebywa na zwolnieniu. Jak wiemy, pracodawca płaci, bo to jest pan powyżej pięćdziesiątego roku życia, przez czternaście dni, natomiast po czternastu dni świadczenie jest wypłacane przez ZUS. Myślę, że to jest problem zusu, czy ten pan trenuje inny klub, czy, czy nie. Dla mnie przebywa na dzień dzisiejszy na zwolnieniu. Z młodzieżowymi grupami nic się złego nie dzieje. Jest nowy koordynator, który, który widzę skutecznie te zajęcia są prowadzone. Żadna z grup też nie, tych najmłodszych, które pan Kruszankin prowadził, nie ucierpiała. Tam chyba była przerwa dwutygodniowa, jeśli chodzi o treningi. Te treningi są wznowione, także nie ma grupy trenującej, która, która by nie miała opiekuna.
Po wypowiedzi burmistrza Radosława Szumca przewodniczący Tomasiak odczytał artykuł z dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku ze strony klubu Bzura Chodaków.
Mało kto spodziewał się, że Bzura po raz kolejny zmieni trenera, a jednak stało się. Juliusz Kruszankin wczoraj poprowadził po raz pierwszy zajęcia z naszą drużyną seniorów. Od dwa tysiące dwunastego roku pracował jako trener i koordynator w MOSiR w Lubartowie. Na tę chwilę możemy poinformować, że seniorzy pod okiem Kruszankina będą trenować cztery razy w tygodniu.
I dalej jest opis, jak to trener Kruszankin trenuje właśnie drużynę w innym zupełnie rejonie Polski, więc zastanawiam się, czy tam ma podpisaną umowę, na jakich zasadach jest na zwolnieniu lekarskim i czy nie powinien jednak w takim wypadku, a tym bardziej, że już odbyły się rozgrywki i te rozgrywki poprowadził, zostać w jakiś sposób inaczej potraktowany niż w taki, że wierzymy w to po prostu zwolnienie lekarskie, skoro wystarczy wpisać tylko nazwisko do internetu i pojawia się strona oficjalna zespołu ligowego.
Nasza redakcja dotarła także do wywiadu, jakiego udzielił Radiu Sochaczew także dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku prezes K S Bzura Chodaków Robert Szewczyk.
Rozmawiali.
Powiedzieliśmy o tym, że sytuacja w Bzurze jest już opanowana, że już wszystko jest wyjaśnione i wszystko jest na dobrej drodze. Jest nowy trener od dzisiaj. Nazywa się, to były zawodnik Legii Warszawa, między innymi były trener w dwa tysiące dziesiątym bodajże roku w Orkanie Sochaczew, czyli znany sochaczewskiej publiczności, przywraca Do Sochaczewa, wraca do Chodakowa i będzie prowadził, przygotowywał Bzurę Chodaków do rundy rewanżowej.
Juliusz Kruszankin.
Skąd pomysł na zmianę szkoleniowca?
Pomysł na zmianę szkoleniowca wiąże się także z pomysłem na długofalową współpracę z tym trenerem, a także na jego bardzo bogate doświadczenie, a także kontakty w świecie piłki nożnej. Myślę, że przyjdzie czas, kiedy będziemy mogli coś więcej na ten temat powiedzieć. Na razie mówię tak enigmatycznie, ze względu na to, że jest czas pewnych rozmów, które prowadzimy i których pan Juliusz Kruszankin jest taką układanką całości większej. Mam nadzieję także, a już właściwie to jest pewne, że pan Juliusz Kruszankin będzie także pracował przy Akademii Piłkarskiej, przy jednym z roczników. Ma się zamiar do Sochaczewa sprowadzić na stałe, kupić mieszkanie, więc to nie jest taka chwilowa zmiana w obsadzie trenerskiej. Wiążemy z tym trenerem na, się na dłuższy czas.
Podczas tej samej sesji do sprawy braku koordynatora odniósł się także radny Marek Polichańczuk.
Szanowni Państwo, ponieważ tutaj padło zapytanie dotyczące trenera Juliusza Kruszankina, ja chciałem Państwu przypomnieć, że w momencie, kiedy pan Juliusz Kruszankin tutaj się pojawił, zostałem oskarżony o załatwienie pracy panu <laughs> Juliuszowi Kruszankinowi za, za, w zamian za trenowanie mojego syna, tak? Ja przypomnę tylko, że telewizja Kanał S ma, miała doskonały wywiad widocznie, bo takie zarzuty mi stawiała, więc proponuję, żeby zwiadowcy telewizji Kanału S udali się do, nie wiem, do Bzury Chodaków, tak? Jak dobrze zrozumiałem, i sprawdzili, czy tam pan Juliusz Kruszankin yy, trenuje lub nie. Albo po prostu złożyć donos do zusu, że, yy, że pobiera wynagrodzenie bezpodstawnie. Yy, myślę, że żaden, żaden z dyrektorów MOSiR-u nie pozwoliłby sobie na to, żeby utrzymywać pracownika, który, czy, czy tolerować zwolnienie lekarskie pracownika, który, no, który pracuje gdzie indziej lub pobiera wynagrodzenie, bo jak wiecie Państwo, zgodnie z prawem nawet bezpłatne świadczenie na zwolnieniu lekarskim jest zakazane.
Czy zatem w czasie zwolnienia lekarskiego i bez wiedzy dyrektora MOSiR były już koordynator świadczył swoje usługi Bzurze Chodaków? Zerknijmy zatem ponownie na stronę Bzury Chodaków.
Pierwszy sparing pod wodzą Julka Kruszankina, czyli trenera od zadań specjalnych, zakończył się porażką, ale mimo to postawa naszych piłkarzy zasługuje na duże słowa uznania i pochwałę.
Czytamy w artykule z siedemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Nasza redakcja skontaktowała się z szefem Bzury Chodaków i podczas rozmowy padły nowe, zupełnie inne informacje niż te prezentowane w sochaczewskich mediach. Proszę powiedzieć, czy to prawda, że trenerem drużyny czwartoligowej Bzura Chodaków jest pan Juliusz Kruszankin?
Pan Juliusz Kruszankin nie jest zatrudniony w naszym klubie na podstawie żadnej umowy cywilnoprawnej.
Czyli mówię tu, nie ma umowy zlecenia, nie ma umowy o dzieła, nie ma umowy o pracę. Z tego co wiem, znajduje się na zwolnieniu lekarskim. Nam pomaga, bo ponieważ niedaleko tu mieszka, nam pomaga społecznie w tej chwili pomocą swoją.
Rozumiem, czyli pan Kruszankin jedynie społecznie może Państwu pomóc, ale nie łączy Państwa żadna umowa cywilnoprawna.
Żadna umowa cywilnoprawna. On jest na zwolnieniu lekarskim, może tylko od czasu do czasu wpaść na taki trening, pomóc, a nie może świadczyć pracy, gdyż jest na, z tego co wiem, to jest chory, choć prawdopodobnie, bo mamy takie rozmowy, jeżeli skończy mu się zwolnienie, jeżeli będzie zdrowy, jeżeli wyzdrowieje, bo tam jakieś kłopoty ma, to nie wykluczam, że do takiej współpracy dojdzie.
Jak zatem widzimy, co innego jest opisywane i omawiane w mediach w Chodakowie, a zupełnie inne informacje zostały przekazane naszej stacji. O to, co dalej dzieje się z chorym koordynatorem, dopytywaliśmy także w Mosirze. Niestety nowy dyrektor, Janusz Sysa, zgodził się na wywiad wyłącznie drogą mailową. Oto nasze pytania. Co się dzieje z koordynatorem Juliuszem Kruszankinem? Na sesji Rady Miasta zastępca burmistrza Radosław Szumiec stwierdził, że pan przebywa na zwolnieniu lekarskim. Czy nadal posiada umowę o pracę, czy nadal jest pracownikiem? Nowy dyrektor odpowiedział.
Pan Juliusz Kruszankin dnia pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku złożył wypowiedzenie umowy o pracę na mocy porozumienia stron po wykorzystaniu urlopu wypoczynkowego. Stosunek pracy z wyżej wymienionym wygasa z dniem czternastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.
Wróćmy jednak do odpowiedzi burmistrza Szumca. Sprawdziliśmy, czy tak jak wskazał burmistrz, nic złego z młodzieżowymi grupami się nie dzieje. Aby sprawdzić, czy ktoś, a dokładnie koordynator, dopilnował terminarzy spotkań grup młodzieżowych grających w Mosirze, aby zweryfikować informację burmistrza, że nic złego się nie stało, poprosiliśmy o komentarz nowego dyrektora. Chciałabym jeszcze dopytać, czy terminy terminarzy spotkań zostały zgłoszone w terminie. Jeśli nie, to czy Mosir dostał z tego tytułu jakąś karę?
W odpowiedzi na Pani pytanie odnośnie zgłoszenia terminarzy spotkań pragnę poinformować, iż terminarze spotkań grup młodzieżowych MOSiR zostały przekazane w stosownym terminie.
Chciałabym zatem zapytać, czy Mosir zapłacił za zmianę terminu pierwszych spotkań?
W odpowiedzi na zadane pytanie MOSiR informuje, iż zmiana dotyczyła jednego spotkania i nie była związana z żadnymi opłatami. Pozdrawiam, dyrektor MOSiR.
Tymczasem zupełnie inne zdanie w omawianej sprawie ma Lubelski Związek Piłki Nożnej. Chciałam zapytać, czy to prawda, że Mosir Lubartów nie zgłosił w terminie terminarzu spotkań właśnie tych młodzików starszych? Czy to prawda? Kiedy zostało to uzupełnione i y, jak to się stało, że jednak y, młodziki starsze y, zagrają, tak? Zostali, zostali dopuszczeni do gry.
Zgodnie z regulaminem rozgrywek yy, każda drużyna biorąca udział w rozgrywkach powinna na czternaście dni przed rozgrywkami, e, czy to rundy jesiennej, czy to rundy wiosennej, przysłać zbiorczy terminarz na całą rundę, na którym powinny się znaleźć godziny spotkań i oczywiście miejsca spotkań, w przypadku gdy drużyna rozgrywa je jako gospodarz.
I analogicznie drużyny, które rozgrywają mecze z, powiedzmy, tak jak u Państwa macie Mosir, też powinny były na czternaście dni przed rozgrywkami wysłać terminarz do Mosiru w meczach, gdzie Mosir ma mecze wyjazdowe. W związku z tym, że z tego co udało nam się uzyskać informację, nastąpiła zmiana koordynatora w przerwie zimowej w Mosirze, był problem z uzyskaniem w terminie wszystkich, wszystkich terminarzy. Część została wysłana przed terminem, część, część niestety nie. Spowodowało to fakt, że pierwsze mecze e, rundy wiosennej e, Mosir musiał zapłacić za przełożenie terminów e, i oczywiście uzyskać zgody drużyn przeciwnych na takie terminy. Natomiast e, ta sytuacja dotyczyła tylko pierwszych spotkań. Pozostałe spotkania już są e, w porządku, ponieważ na to mieliśmy, na, na to już było więcej niż czternaście dni do meczów i, i tutaj już nie musieliśmy pytać drużyn. E, dlatego sytuacja została już wyjaśniona, natomiast było to spowodowane, z tego co wiemy od klubu, przynajmniej zmianą koordynatora e, w Mosirze. Nowy koordynator po prostu nie miał możliwości zapoznania się z dokumentami i w tak krótkim czasie opracowania terminarzy.
A w jakiej wysokości są te kary?
Tak, to są symboliczne kwoty, ponieważ w młodzieży my tutaj nie chodzi o, jakby o, o to, żeby kluby płaciły jakieś kary wysokie dla związku, ale chodzi o to, żeby zdyscyplinować kluby, ponieważ tutaj same kluby sobie jakby przeszkadzają, tak? Jeżeli drużyna przeciwna nie wie, gdzie gra, nie wie kiedy, to też nie może zamówić termina, y, autokaru, y, trener nie wie, jak ma zrobić treningi, czy będą grali w sobotę, czy będą grali w niedzielę. I chodzi o to, żeby kluby były po prostu fair wobec siebie i wzajemnie się szanowały czas trenera, czas drużyny, czas rodziców, prawda? To są symboliczne kwoty trzydzieści złotych, także to nie są duże kwoty.
Boiska zaprojektowane nie tak, jak wymagają tego przepisy. Koordynator, który raz jest na zwolnieniu, innym razem trenuje zawodników, ale nie w Lubartowie. Kara dla Mosiru za niedopilnowanie terminarzy i głos władz Lubartowa, które albo nie wiedzą o wspomnianych problemach, albo bagatelizują ów chaos. Co jeszcze musi się wydarzyć, aby miejscy radni zauważyli, że Mosir, tak samo jak szybko był tworzony, powinien zostać śladem Straży Miejskiej jak najszybciej zlikwidowany. Magda Małek, Kanał S. W sobotę szesnastego kwietnia odbyła się akcja Posadź swoje drzewo. Tego dnia całe rodziny miały okazję posadzić sadzonki drzewek. Oprócz tego mogli zwiedzić szkółkę leśną oraz posłuchać wykładu na temat lasu. To już trzecia edycja, w której młodzież i nie tylko sadzi drzewa. Proszę powiedzieć, ile osób bierze udział w tej akcji w tym roku?
W piękną kwietniową sobotę, tak jak pani powiedziała, po raz kolejny spotykamy się na terenie Lasów Kozłowieckich po to, żeby posadzić swoje drzewo. W tym momencie tak mi jeszcze jest trudno oszacować, ile jest osób, bo sadzimy dzisiaj drzewa w trzech różnych miejscach. Tutaj, gdzie jesteśmy w tej chwili koło Annoboru, sadzimy koło Dąbrówki i sadzimy koło szkółki Stróżek. Ale z tego, co rozmawiałem z kolegami, to na pewno jest w tej chwili około dwieście osób na, na wszystkich powierzchniach. Także mamy około dwieście osób, naszych gości, którzy przyjechali e, przyjechali dzisiaj razem z nami posadzić las.
W niedzielę siedemnastego kwietnia odbył się koncert charytatywny dla Krystiana. W niedzielę siedemnastego kwietnia na terenie amfiteatru w Lubartowie zorganizowano festyn charytatywny na rzecz Krystiana Pedycha, piłkarza Wólczanki Wólka Pełkińska, poszkodowanego w wypadku samochodowym, w wyniku którego śmierć poniosło jego dwóch braci i trzech innych graczy klubu.
Jestem dumny ze swojej mamy, że udało się to zorganizować. Wiadomo, na boisku możemy być wrogami, no ale poza boiskiem trzeba sobie pomagać. Mam nadzieję, że uda nam się zebrać chociaż trochę pieniędzy, żeby pomóc Krystianowi. No i jakoś to się uda. To jest, udało się fajną, fajną akcję zorganizować. Mam nadzieję, że jeszcze ludzi przyjdzie, bo jeszcze dużo atrakcji jest przewidzianych. I miejmy nadzieję, że wszystko się uda i każdy będzie się dobrze bawił.
Festyn trwał cały dzień. Rano odbywały się atrakcje dla dzieci, po południu zaś dla dorosłych. W trakcie całego festynu wolontariusze zbierali do puszek pieniądze, które trafią do Krystiana. Czeka go kosztowna rehabilitacja. Darowizny można wpłacać także na konto siedemdziesiąt dziewięć jedenaście sześćdziesiąt dwadzieścia dwa zero dwa zero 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 dwa czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem czterdzieści cztery. Lubelski Oddział Okręgowy P C K, ulica Puchacza sześć, dwadzieścia trzysta dwadzieścia trzy Lublin z dopiskiem w tytule Darowizna na leczenie i rehabilitację Krystiana Pedycha. W niedzielę siedemnastego kwietnia M K S Lewart Lubartów zremisował z L K S Wólczanka Wólka Pełkińska jeden do jednego. Ponadto w meczu rozegranym w środę dwudziestego kwietnia na arenie Lublin M K S Lewart Lubartów uległ K S Lubliniance jeden do zera.
Tak jak spodziewaliśmy się trudnego meczu i, i był taki ten mecz, natomiast gdzieś układał nam się dosyć dobrze, bo strzeliśmy bramkę na jeden zero w pierwszej połowie i mieliśmy jeszcze jakieś tam sytuacje w pierwszej, żeby to podwyższyć. Gdyby się udało, to podejrzewam, żeśmy wygrali, natomiast w szatni gdzieś e, uczulaliśmy, żeby początek tutaj nie, nie przespać, żeby dalej konsekwencja, no stało się najgorzej jak mogło, bo zaraz wyszliśmy na drugą połowę, przypadkowo gdzieś zagrana piłka ręką karny, no niewiele też Adrianowi zabrakło, żeby złapać tego karnego. Natomiast sam mecz, wynik chyba odzwierciedla to, co się działo na boisku, taki dosyć wyrównany. My, my trochę przewagi, trochę Wólczanka. Także no, trzeba szanować ten punkt, jak, jak w każdej trzeciej lidze nikt łatwo punktów nie oddaje, także podnieść się teraz jak najszybciej w poniedziałek, rozruch, w środę czeka nas kolejny trudny mecz w Lublinie, także trzeba wyciągnąć wnioski, natomiast tak jak jeszcze raz mówię, Wólczanka na pewno nie, nie jednemu jeszcze punkty zabierze i, i to absolutnie mimo, mimo tych ubytków, które w wypadku tego, w tym nieszczęśliwym wypadku, to mimo wszystko mają klasowych zawodników, także, także no, trzeba, trzeba, trzeba się cieszyć, punkt nie przegraliśmy, z drugiej strony dalej na wiosnę jesteśmy niepokonani i trzeba, trzeba pozytywów też mimo wszystko wyciągnąć.
Niestety dobra passa naszej drużyny została przerwana w środę. Lublinianka okazała się lepsza na swoim boisku i w osiemdziesiątej ósmej minucie trzy punkty drużynie z Lublina zapewnił Dawid Skoczylas.
trzydziestotrzylatek ukradł dwa telefony w markecie. Jeden z nich zostawił w lombardzie, a za pieniądze kupił sobie alkohol. Potem pijany awanturował się na mieście, gdzie zatrzymali go policjanci. W poniedziałek lubartowscy policjanci zostali powiadomieni o kradzieży dwóch telefonów komórkowych z jednego z marketów. Sprawcą kradzieży, którego zarejestrowały kamery monitoringu, był mężczyzna około trzydziestu lat. Dwie godziny później na głównej ulicy Lubartowa doszło do awantury, którą wywołał pijany mężczyzna. Gdy policjanci pojawili się na miejscu, w awanturniku rozpoznali mężczyznę, który wcześniej ukradł telefony. Podczas przeszukania mężczyzny okazało się, że jeden z telefonów mężczyzna ma przy sobie, a na drugi posiadał kwit depozytowy z jednego z lombardów, w którym zastawił kradzioną komórkę. Jak wyjaśnił trzydziestotrzylatek, za pieniądze te kupił alkohol. Awanturujący się lubartowianin niedawno opuścił zakład karny. Teraz za kradzież oraz zakłócanie porządku publicznego odpowie przed sądem. A w dalszej części informacji. Uwaga, kleszcze.
Kleszczowe zapalenie mózgu wywołuje, tak jak powiedziałam, nie kleszcz, tylko wirus, który kleszcz przenosi.
Wypalanie traw.
W ciągu ostatniego tygodnia Straż Pożarna odnotowała łącznie piętnaście zdarzeń, w tym siedem miejscowych zagrożeń i osiem pożarów.
Wieści z Kozłówki. Uczniowie w stolicy. Sanepid ostrzega przed plagą kleszczy. Ze względu na łagodną zimę w tym roku jest ich wysyp. Kleszcze przynoszą bardzo groźne choroby, boreliozę i kleszczowe zapalenie mózgu. W lasach i parkach jest coraz więcej kleszczy. Przenoszą niebezpieczne choroby takie jak borelioza czy kleszczowe zapalenie opon mózgowych. Duża liczba kleszczy, które nagle stały się aktywne, spowodowana jest tym, że temperatura jest coraz wyższa.
Kleszcz, samica kleszcza, ale nie tylko samica, również samiec, potrzebują krwi zwierzęcej, głównie właśnie kręgowców lądowych, w tym człowieka, do tego, żeby, żeby przeżyć, do tego, żeby wydać potomstwo na świat. To jest po prostu ich pożywienie, więc nie mają innego pożywienia. Jeszcze warto tutaj zauważyć, że ssący kleszcz krew, który, który może się, kleszcz może się utrzymać na skórze swojego żywiciela około piętnastu dni nawet. Dopiero wtedy samoistnie odpada, kiedy, kiedy już dostatecznie tej krwi się napije. Powiększa rozmiary swojego ciała około dwustukrotnie, także na początku jest on bardzo mały, bardzo niewidoczny, dopiero później zaczyna być dosyć mocno widoczny. E, Oczywiście u zwierząt, które mają sierść, jest to trudne do zauważenia, natomiast u człowieka e, kleszcz może być zauważalny dosyć szybko rzeczywiście i e, szybko usunięty. Warto tutaj zauważyć, że kleszcze polując, one nie mają wzroku. One polując wdrapują się na zarośla, na trawy, na jakieś krzewy, nawet do półtora metra wysokości i czekają, tak przyczajają się, czekają, czekając na swoją ofiarę. I kiedy na przykład człowiek czy jakieś inne, prawda, jakieś zwierzę otrze się o stanowisko łowieckie tego kleszcza, kleszcz bardzo łatwo przeskakuje wtedy, na przykład już mówimy o człowieku, na, na skórę, prawda, człowieka między innymi.
I stara się szukać takiego miejsca, gdzie jest cienka skóra i skóra dobrze ukrwiona.
Samo ugryzienie kleszcza nie musi dla nas być niebezpieczne, ale wirusy, które kleszcze przenoszą, już tak.
Kleszczowe zapalenie mózgu wywołuje, tak jak powiedziałam, nie kleszcz, tylko wirus, który kleszcz przenosi. I jest to, jest to bardzo groźna choroba dla człowieka, nie wymieniana chyba jako jedna z, groź-, z najgroźniejszych, które kleszcz przenosi, ze względu na to, że choroba, wirus ten atakuje ośrodkowy układ nerwowy, może nawet doprowadzić przy słabej odporności do śmierci człowieka.
Dlatego należy się szczepić, to bardzo ważne. Zaopatrzmy się także w preparaty, które odstraszają te pasożyty, a po powrocie do domu dokładnie sprawdzajmy ubranie oraz ciało, by mieć pewność, że nie wzięliśmy do domu pasożyta, który może być bardzo groźny dla naszego zdrowia, a nawet życia. Zagrożenie dla ludzi i przyrody, utrata dopłat bezpośrednich przez rolników oraz angażowanie sił straży pożarnej, której pomoc może być potrzebna w innych sytuacjach. To główne niebezpieczeństwa wynikające z wypalania traw. Przełom zimy i wiosny to okres, kiedy wyraźnie wzrasta liczba pożarów łąk i nieużytków rolnych.
W ciągu ostatniego tygodnia Straż Pożarna odnotowała łącznie piętnaście zdarzeń, w tym siedem miejscowych zagrożeń i osiem pożarów, z czego sześć stanowiły właśnie pożary traw i nieużytków rolnych. Przy okazji chciałem wspomnieć, że na szczeblu jak gdyby krajowym w marcu ruszyła kampania informacyjna pod hasłem Stop pożarom trawom. Tak zwana moda na niepalenie organizowana jest przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej oraz Generalną Dyrekcję Lasów Państwowych i ma na celu ograniczenie tego typu zdarzeń, a także wzrost świadomości ludzi w zakresie niebezpieczeństw, jak, niebezpieczeństw, jakie niesie za sobą podpalanie, wypalanie nieużytków rolnych. Tak statystycznie powiem, że w, w roku ubiegłym średnio co sześć minut jakiś zastęp Straży Pożarnej wyjeżdżał właśnie do tego typu zdarzeń. I czterdzieści pięć procent spośród prawie osiemdziesięciu trzech tysięcy wszystkich pożarów właśnie dotyczyło pożarów traw i nieużytków rolnych. W skali powiatu lubartowskiego w dwa tysiące szesnastym roku tego typu zdarzenia stanowią około dwadzieścia cztery procent wszystkich zdarzeń, jakie Straż Pożarna odnotowała. No, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę pogodę, prawda, no też jest, stanowi to jak gdyby znaczną część różnego rodzaju zdarzeń. Tego typu zdarzenia generalnie nie powodują dużych strat, ale generują duże koszty, prawda, związane z obsługą sprzętu, z paliwem, z ekwiwalentem, jaki należy zapłacić strażakom O S P biorącym udział w tego typu zdarzeniach. Chciałem też powiedzieć, że taki pożar generalnie niczemu nie służy. Stwarza, natomiast stwarza duże zagrożenia dla lasów, naszych domów mieszkalnych, budynków gospodarczych, a także niszczy faunę i florę.
I tutaj korzystając z okazji chciałbym skorzystać, znaczy korzystając z okazji chciałem zaapelować w szczególności do ludzi młodych o wyobraźnię w posługiwaniu się otwartym ogniem typu zapałki, papierosy. Do, tych, do tego typu zdarzeń czasami jest angażowanych wiele zastępów, które, ratowniczych, które mogą być akurat potrzebne w sytuacjach naprawdę, kiedy jest zagrożone zdrowie lub życie ludzkie.
Muzeum Zamoyskich w Kozłówce uczestniczy w światowej akcji Slow Art Day, Dzień Wolnej Sztuki. Odbędzie się ona dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego kwietnia, a co ponadto? Muzeum Zamoyskich w Kozłówce uczestniczy w światowej akcji Slow Art Day, Dzień Wolnej Sztuki. Odbędzie się ona dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego kwietnia. Temat przewodni dnia nawiązuje do tegorocznych wystaw czasowych związanych z dziećmi, ich zabawami i edukacją. Ponadto dwudziestego dziewiątego kwietnia w sali wystaw czasowych Muzeum Zamoyskich zostanie otwarta wystawa Bakalaureaty a Sokraty. Wychowanie i edukacja dzieci w minionych wiekach. Ekspozycja odnosi się do procesu zdobywania wiedzy od tradycyjnego kształcenia najmłodszych w rodzinie i nauki poprzez zabawę do tytułowego egzaminu dojrzałości. Ramy czasowe ekspozycji sięgają siedemnastego wieku po lata trzydzieste dwudziestego wieku. Organizatorzy nawiązali do edukacji renesansowej. Zostaną zaprezentowane między innymi materiały Akademii Zamojskiej oraz portret młodego Tomasza na tle ksiąg. Drugim aspektem będzie edukacja rodzinna, czyli wychowanie w domu. Będziemy mogli obejrzeć prezentację elementów wyposażenia pokoju dziecięcego, a także coś z tematyki wojskowej. Wystawę będzie można zwiedzać do trzydziestego października bieżącego roku. trzynastego kwietnia klasy pierwsze pierwszego liceum ogólnokształcącego w Lubartowie o profilu prawnym i medialno-teatralnym udały się na wycieczkę do Warszawy. Był to spontaniczny wyjazd przygotowany przez prawdziwych pasjonatów. Po powrocie ze stolicy uczniowie z pierwszego L O podzielili się pewnymi wnioskami i obserwacjami. Muzeum Historii Żydów w Polin jest miejscem wartym uwagi każdego, nie tylko pełnego pasji młodego historyka. Całe muzeum możemy nazwać wielkim dziełem, którego stworzenie wymagało ogromu pracy i serca. Jest to miejsce, które przenosi człowieka w czasie, pokazuje krok po kroku, jak istotna jest historia pokoleń, ale i każdego człowieka. Teatr jest miejscem magicznym, które czaruje, przenosi w inną rzeczywistość. Teatr Narodowy w Warszawie, wystawiając spektakl Śluby Panieńskie, pokazuje, że na klasykę można spojrzeć też łaskawym okiem. Spektakl odbył się w gwiazdorskiej obsadzie, gdzie uczniowie zobaczyli między innymi Jana Englerta czy Kamilę Bar-Kochańską. Grupie szczęśliwców udało się spotkać z aktorami po spektaklu. Aktor też człowiek, choć często wydaje się niedostępny, to teatr okazał się miejscem, które zaciera wszelkie granice, pozwala w przyjemności słuchać, oglądać, w zachwycie podziwiać, mówią uczniowie. A teraz zapraszamy Państwa na prognozę pogody. Piątek powita nas zachmurzeniem umiarkowanym. Termometry pokażą dwanaście stopni powyżej zera, ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc dziesięć hektopaskali. Sobota zapowiada się deszczowo. Termometry pokażą czternaście stopni Celsjusza, ciśnienie spadnie i osiągnie wartość tysiąca dwóch hektopaskali. Deszczowo i chłodno zapowiada się niedziela dwudziestego czwartego kwietnia.
Barometr wskaże tysiąc jedenaście hektopaskali, dziewięć stopni powyżej zera. W poniedziałek dwudziestego piątego kwietnia przestanie padać. Możemy spodziewać się zachmurzenia umiarkowanego. Termometry pokażą jedenaście stopni powyżej zera. Barometr wskaże tysiąc cztery hektopaskale. Podobną aurą powita nas wtorek dwudziestego szóstego kwietnia. Zachmurzenie umiarkowane, dwanaście stopni Celsjusza, tysiąc dziewięć hektopaskali. W środę dwudziestego siódmego kwietnia również zachmurzenie umiarkowane, jednak cieplej, bo szesnaście stopni powyżej zera. Ciśnienie wzrośnie i osiągnie wartość tysiąc dziewiętnaście hektopaskali. Najcieplejszym dniem tygodnia zapowiada się czwartek dwudziestego ósmego kwietnia. Zachmurzenie umiarkowane, dziewiętnaście stopni Celsjusza, barometr wskaże tysiąc piętnaście hektopaskali. Prognoza pogody została przygotowana we współpracy z portalem twoja pogoda kropka p l. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Zachęcamy do kontaktu z naszą redakcją pod adresem redakcja małpa kanal s kropka p l lub pod numerem telefonu sześćset pięć trzysta trzydzieści jeden sto dwadzieścia sześć. Zachęcam również do odwiedzania naszej strony internetowej w w w kropka kanal s kropka p l. Tam znajdą Państwo wszystkie nasze materiały. Ja się już z Państwem żegnam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.